Cześć, witam Was, kochani. Jest 19:20, sobota, święta wielkanocne. Chciałem złożyć życzenia wszystkim zdrowych, spokojnych świąt. Nie przejedzcie się, jajeczka smacznego i zajączka i tak dalej, i tak dalej. My z Luną dzisiaj właśnie wyjeżdżamy na wyprawę. Mam nadzieję, że się uda, nie tak jak ostatnio <clears throat> nad morze, gdzie była pogoda fatalna. Teraz jedziemy z Luną w kierunku Pniew, a konkretnie jedziemy do mojej byłej jednostki wojskowej w Mechnaczu, która już nie istnieje. Koszary i tak prawdopodobnie, nie wiem, nie pamiętam, bo jak byłem jeszcze 10 lat temu albo dalej, to jeszcze były, jeszcze z synami sobie weszliśmy do środka, to znaczy generalnie na cały obiekt. Kompania była zamknięta, ale kuchnia była z tyłu otwarta. Na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, jest tam wszystko zburzone. No ale został jeszcze obiekt techniczny, na którym też stacjonowałem i byłem starszym zmiany, rozprowadzającym wartowników. Był to bunkier, były tam 3 radary. Już teraz nie pamiętam nazw, w każdym razie ja siedziałem w bunkru, byłem starszym zmiany i byłem operatorem ZTSD, to był zautomatyzowany system dowodzenia taktycznego. To był taki komputer. Komputer był wielkości mniej więcej pomieszczenia, nie wiem, 30 metrów kwadratowych albo więcej. A ja siedziałem przeważnie też przed radarem, który się tam obracał. Taki był i tam się zaznaczało samoloty, które leciały. Oczywiście dalej był planszet. Mam jakieś stare zdjęcia, dużo już nie pamiętam. No ale z tego co wiem, to bunkry zostały. Ostatnio na bodajże urbex.pl oglądałem jakieś zdjęcia. Były tam zdjęcia ze środka, wszystko oczywiście powyrywane i tak dalej. Postaram się tam wejść, może nie dzisiaj, tylko jutro, bo jak przyjadę, będzie już ciemno. Ale chciałbym wam troszkę tam pokazać i opowiedzieć, jak to wszystko wyglądało. I chciałbym się tam przespać z Luną. Luna! Hej! Luna, pokaż się! Luna! No chodź, moja piesinko, widać ją? Jest, no przywitaj się z widzami, tak, dobry piesek. No, <clears throat> także postaram się wam to jakoś tam opowiedzieć jutro. Zobaczymy, jak to będzie. Z tego co wiem też, jest tam ten obiekt w sumie zamknięty, gdzieś tam można wejść. Wiem, że tam stacjonują teraz miłośnicy sportu w ASG, czyli tam strzelania z tych kulek i tak dalej.
Może będzie jakiś telefon, może ktoś odbierze, nie wiem, na bramie albo coś w tym stylu, może będę mógł się skontaktować, żeby tam wjechać. Nie wiem, czy mi się to uda, zobaczymy. W każdym razie w internecie nie mogłem nic tam znaleźć, jakieś ASG Mechnacz czy coś w tym stylu. Tyle tylko coś z internetu, gdzieś tam jakieś zdjęcia, bardzo mało. Była tam strzelnica, na której też strzelaliśmy. Pewno tam pełno nabojów, znaczy nabojów, <laughs> łusek od nabojów. Także no coś tam może znajdziemy, poszperamy trochę z Luną, wybiega się, ja też odpocznę. Oczywiście życzę wszystkim jeszcze raz zdrowych, spokojnych świąt. Także myślę, że spotkamy się może dzisiaj jeszcze jak przyjadę. Spróbuję coś jeszcze nagrać, choć zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy będę mógł tam wjechać, jak nie, to stanę gdzieś tam z boku. Może i się przekimam po prostu, rano się obudzimy, jutro ma być ładna pogoda. Dzisiaj niestety ma być w nocy znowu minus tam 1, minus 2, ale damy radę. Ostatnio w Podgajach było minus 5, także nie było tragedii. Jutro sobie zrobię śniadanko, jajka już mam ugotowane, także nie muszę się <laughs> męczyć. No i zobaczymy się, myślę, za niedługo, także do miłego zobaczenia w Mechnaczu.